Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić wino z ryżu. Bardzo przyjemne, fajne winko. Kiedy jeszcze nie ma owoców albo nie ma się dostępu do owoców, to, to składniki wszystkie można nabyć w sklepie i można zrobić bardzo dobre wino z ryżu. Jeżeli macie jakieś balony puste w piwnicy dziadka lub nie, od ojca, to, to warto zrobić winko. Bo nie kosztuje to dużo, trochę czasu trwa fermentacja, ale naprawdę warto później się delektować własnym trunkiem zrobionym przez siebie. Także polecam serdecznie wszystkim robienie domowych win. Naprawdę gorąco, także przystąpmy do pracy. Co będziemy potrzebować do, do zrobienia wina z ryżu? Jak do każdego wina będziemy potrzebować trochę cukru. Tutaj mam zakupiony cukier. Poza cukrem będziemy potrzebować do wina z ryżu przede wszystkim ryż. Tu jest ryż, który będziemy używać do wina. No i jeszcze kilka innych składników. Yy, rodzynki będą potrzebne w jakiejś tam ilości, także tu mamy rodzynki i dużo różnych przypraw. W sklepie byłem ostatnio, zakupiłem, w domu poszukałem przypraw, które gdzieś tam się nie używa i, i znalazłem dużo różnych przypraw, które będą nam niezbędne. No oczywiście drożdże i pożywka, żeby, żeby ten cukier się przetwarzał na alkohol, także to są składniki, które będziemy potrzebować. No i przystąpmy do pracy. Może podajmy konkretne ilości tego, co będziemy potrzebować. Ja chcę nastawić balon stulitrowy, wyobraźcie sobie, także beczkę mam, kupiłem niedawno beczkę sto dwadzieścia litrów. Do tej beczki na sto litrów wina będę potrzebował, na sto litrów wina dwadzieścia kilo ryżu. dwadzieścia kilo ryżu w Biedronce kupiłem wczoraj, będąc po trzy złote za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram ryżu, także nie najgorsza cena, także dwadzieścia kilo ryżu, około trzydzieści kilo cukru, słodka łyżeczka, cukier biały z Biedronki po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć tak samo, trzydzieści kilo cukru, co da mi przy stu litrach około osiemnaście procent alkoholu wino będzie miało, także osiemnastoprocentowe mocne wino z ryżu będzie. No i do tego, poza tymi dwoma głównymi składnikami, rodzynki, które nadadzą smak i wino będzie smaczniejsze. W Auchan kupiłem trzy paczki kilowe rodzynek, także trzy kilo rodzynek będę potrzebował do, do moich stu litrów. No i dużo, dużo różnych przypraw. Dużo, także co macie, to wrzucajcie. Ja kupiłem tu goździki, zioła prowansalskie, kurkumę, cynamon, bazylię, yy, ziele angielskie, kolendrę mam i dużo jeszcze tymianek, kminek, yy, tutaj pieprz, Tu mam gałkę muszkatołową, którą będę tarł, tu mam imbir w kawałku, który też zetrę. I cukier wanilinowy trochę na smaku. No i kwasek cytrynowy gdzieś tu jest, tak. Kwasek cytrynowy, który trochę kwasowości doda, bo tu nic nie ma kwasu, sam cukier. No i do tego będziemy jeszcze potrzebować drożdże winne. Ja używam drożdży aktywnych. Mam, kupiłem w zeszłym roku większą półkilową paczkę drożdży aktywnych na Allegro, Bajanus G dziewięć dziewięć pięć. Bardzo fajne drożdże, robię z nich wszystkie wina i naprawdę bez problemu wino pracuje i, i, i alkohol się tworzy, także polecam drożdże i do tego, do tych Bajanusów drożdży aktyw, Activit pożywkę do nich. Także drożdże we własnym zakresie, czy aktywne, czy pasywne, trzeba rozrobić według przepisu, drożdże będzie trzeba zrobić. Będą niezbędne, żeby wino wyfermentowało. No i tyle. Jeżeli ktoś potrzebuje zrobić w mniejszym balonie, to oczywiście można zrobić w piętnastolitrowym balonie takim szklanym, bądź też jak ktoś ma już te butle plastikowe po wodzie, to można zrobić w butli plastikowej po wodzie dziewiętnastolitrowej. Bardzo dobrze się nadają. Od dwóch lat robię niektóre wina w tych właśnie butlach. Kupuję korek, rurkę i jest świetny balon. Łatwy w transporcie, nie do poczaskania i, i w ogóle nie czuć różnicy między plastikiem a, a, a szkłem, także a jest dużo tańszy, wygodniejszy, także polecam, jeżeli ktoś nie ma balonu w piwnicy, żeby sobie gdzieś kupić u dyspozytora takie butle. Ja płaciłem po piętnaście złotych i są super, także naprawdę warto. No to zaczynajmy robić wino.
Jednak zanim zaczniemy robić wino z ryżu, dobrze by było spróbować i ocenić, czy takie wino jest dobre, czy, czy się nadaje, jak smakuje. A tak się składa, że y, dwa lata temu zrobiłem wino z ryżu. Dokładnie w październiku dwa tysiące jedenastego i mam tu butelkę takiego oto wina. Y, jak widzimy, wino to jest, jest białe i prawie, no, ciut nieklarowne. Y, wino z, wino z ryżu można dodawać cukier karmelizowany, wtedy będzie miało taki kolor ciemniejszy. Wtedy dużo lepiej wygląda niż takie blade i nijakie, także jeżeli ktoś ma ochotę i chce zrobić, albo ewentualnie jeżeli dodajemy też owoce, to, to, to nabiera koloru. No ale wygląd wyglądem. Otwórzmy, zobaczmy, jak, jak takie wino smakuje, jak wygląda, jak się ma. Dwa lata leżało w piwnicy. Można spróbować. Zobaczyć, co wyjdzie.
No, gazuje lekko, czyli za wcześnie było zlane. Lekko jest gazowane. Proszę, szampan. Jak ktoś ma ochotę na szampana, to to właśnie on. Ciekawe. Mm. Lejemy. Będziemy próbować. Pachnie ziołowo. No, do, dużo przypraw było w tym winie, także... Jak smakuje? No, słodkie nie jest. Powiedziałbym takie półwytrawne. No, w smaku czuć przyprawy przede wszystkim. Mm. Alkohol też czuć, jest dość mocny. Także po takiej butelce można, można się szybko ścioprać, także trzeba ostrożnie z domowymi trunkami. Mm. Nie najgorsze. Dobre wino, z owoce to owoce, także z owoców wina wychodzą dużo ciekawsze, ale kiedy nie ma owoców, to, to wino ryżowe jak najbardziej się nadaje. Spójrzmy, jak ładnie pracuje. Szampan. Mm. Ciekawe, jak w tym roku mi wejdzie winko. Te sto litrów, które zrobię. Zobaczymy. Bierzmy się do pracy.
Tak więc pierwsze, co musimy zrobić, to dobrze wypłukać li ryż, kilkukrotnie go myjąc w wodzie.
Ryż zalewamy wodą i płuczemy.
Widzicie, jaka jest biała woda? Ten brud byłby w winie, także lepiej umyć dobrze ten ryż, a wino będzie naprawdę dużo lepiej smakowało. I wlewamy. I jeszcze raz. No i ten umyty ryż wrzucamy do beczki czy balona. Całe. No i teraz co musimy zrobić, to sparzyć rodzynki, żeby dzikie drożdże na rodzynkach zabić, bo nie są nam potrzebne do niczego. No i takie rodzynki wrzucamy do tego ryżu, który mamy nastawiony.
Tak to wygląda. Yy, są rodzynki z ryżem już, także jeszcze brakuje przypraw i, i wody z cukrem. I tyle. Drożdże i niech pracuje.
Następnie do tego balonu będziemy wrzucać przyprawy, które mamy,
Żeby to wino nabrało smaku.
No i tak więc wszystkie przyprawy, które mamy, będziemy wrzucać. Goździki, trzy, tymianek. Ile nie mamy, to jest duży balon, także to wszystko odda smak i będzie super. Kolendra, mm, nierozgnieciona, ładnie pachnie, z kamisa ładnie puści smak. Przyprawa do dań włoskich. Mm, same zioła. Wrzucamy. Ziele angielskie. Ziele angielskie. Wrzucamy. Co dalej? Kminek. Wrzucamy. Oregano. Wrzucamy. Zioła prowansalskie. Mm, będzie jak pizza trochę. O, ładnie pachną. Wrzucamy. Kurkuma. Nada trochę koloru winu, ale mało jej trochę jest. Zobaczymy. Kurkuma i cynamon. Także mam nadzieję, że wino nie będzie takie bezbarwne i białe jak to, które degustowałem. I będzie miało trochę koloru. Jak nie, to będę musiał zrobić karmel z cukru. Bazylia. Trochę cukru waniliowego. Akurat mam cztery opakowania. No i kwasek cytrynowy, który kwasu w ogóle nie ma. Około stu gramów kwasu można później jeszcze dorzucę, jak będzie za mało.
No i tak, jeszcze
jest pieprz. Ziarenka pieprzu. Korzeń imbiru mam, także musimy go zetrzeć. Wolę użyć świeżego imbiru niż imbiru w przyprawie, bo on jest sproszkowany i suchy, a tu jest świeży imbir, także.
Tak więc wrzuciłem wszystkie przyprawy. Mm, bardzo ładnie to pachnie, także wino wyjdzie na pewno rewelacyjnie. Mm, super to pachnie.
Także jedyne co pozostaje teraz to tylko yy, wodę z cukrem należy wrzucić. Będziemy rozpuszczać cukier w wodzie, robić syrop cukrowy, a później tylko drożdże, pożywka i, i wino już może stać i pracować.
No i do przygotowanego wywaru ryżu, rodzynek i przypraw musimy dodać y, cukier z wodą. Y, najlepiej rozpuścić cukier w wodzie. Do dużego garka wlać trochę wody i dosypać ileś tam kilo cukru i zagotować. Zrobić z tego syrop cukrowy. Wtedy wino szybciej zacznie fermentować, cukier będzie rozpuszczony, będzie dużo lepiej, także zdecydowanie to jest lepsza opcja. Można wrzucić do balonu cukier i woda, ale to wtedy będzie cukier, zanim się rozpuści, a trochę minie, więc lepiej zagotować wodę z cukrem i zrobić taki właśnie syrop, który jest tutaj. I ten syrop wlewamy do tego wszystkiego. No i do tego całego wywaru z ryżu, z cukru, z przypraw, z wody, widzicie, jest dopełnione do pełna, dodaję drożdże. Drożdże, które będą zamieniać cukier w alkohol. No i w tym momencie jutro powinna ruszyć fermentacja. Nie pozostaje nic innego, jak tylko zamknąć pojemnik szczelnie. I jak szczelnie pojemnik jest zamknięty, do rurki nalać trochę wody i będziemy czekać.